Decyzją wojewody mazowieckiego Radomski Szpital Specjalistyczny wrócił do normalnej pracy. Szpital został zdezynfekowany i dokonano w nim potrzebnych remontów, aby w pełni wrócić do funkcjonowania. W związku z sytuacją epidemiczną, a także troską o dobro i bezpieczeństwo pacjentów oraz personelu szpitala, placówka wprowadziła szereg niezbędnych zmian.
Każdy pacjent, który zgłasza się do Radomskiego Szpitala Specjalistycznego, musi zgłosić się do szpitalnego oddziału ratunkowego. Oczywiście w szpitalu obowiązują restrykcyjne zasady bezpieczeństwa. Przede wszystkim taki pacjent, każdy pacjent musi być wyposażony w nową, czystą maseczkę. Należy korzystać z płynów do dezynfekcji. Te dozowniki z płynem są zainstalowane na wszystkich oddziałach, także w poradniach specjalistycznych.
Pacjent, który zgłasza się do szpitala, przechodzi wstępny triaż prowadzony przez personel medyczny SOR. Oznacza to, że pacjent będzie miał mierzoną temperaturę, oznaczenie saturacji krwi tlenem i liczby oddechów na minutę. Ważne jest także to, aby pacjenci mieli wypełnioną ankietę wstępnej kwalifikacji. Taką ankietę można wcześniej pobrać ze strony internetowej szpitala.
To lekarz zdecyduje, jakie będzie dalsze postępowanie z pacjentem. Czy pacjent w przypadku przyjęcia planowego zostanie rzeczywiście przyjęty na oddział, czy też być może zostanie skierowany do POZ, a być może będzie miał wykonany szybki test i zostanie skierowany do izolatki. Ja powiem, że Radomski Szpital Specjalistyczny funkcjonuje tak jak inne szpitale w naszym mieście i regionie, bo każdy szpital od dziś ma obowiązek mieć przygotowaną izolatkę dla pacjentów z podejrzeniem zakażenia COVID.
Przy podejrzeniu COVID-19, zależnie od możliwości szybkiego testu na obecność koronawirusa, pacjent czeka na wynik, będąc izolowanym w SOR lub w oddziale obserwacyjno-zakaźnym, o ile są wolne miejsca. Z kolei przy pozytywnym wyniku o dalszym postępowaniu decyduje lekarz specjalista chorób zakaźnych w izbie przyjęć oddziału obserwacyjno-zakaźnego.
Radomski Szpital Specjalistyczny nadal prowadzi oddział obserwacyjno-zakaźny. To oddział, na którym przebywają pacjenci z potwierdzonym zakażeniem COVID. Mamy przygotowanych w szpitalu 26 łóżek dla takich pacjentów, w tym są 3 łóżka respiratorowe.
Do odwołania w oddziałach Radomskiego Szpitala Specjalistycznego obowiązuje bezwzględny zakaz odwiedzin pacjentów.